Suzuki Boxing Night, to jest, wiesz.
No myślę, że tutaj plusy to tak ambitna walka Iwanowa z zawodnikiem naprawdę dużego formatu, walka Durkacza również zwycięstwo, no i tego Kawczaka, co nie, w kategorii plus 92 kg. Był to jego debiut, w tym roku żadnej walki nie stoczył, nie boksował chyba 6 miesięcy w ogóle od Mistrzostw Polski, które były w Zabrzu, więc naprawdę chłopak ma papiery. No i jeszcze mam nadzieję, że wróci Oskar Safarian, także będą rywalizować razem i to tylko może przysporzyć nam, że tak powiem, radości. Suzuki, Zakopane i tam już czekamy na, szlifujemy formę, oczko robimy i walczymy o kwalifikacje olimpijskie.
Fajnie, że się innym podobało, było to słychać przede wszystkim. No to jest też w jakimś stopniu dla nich robione to widowisko dla ludzi, żeby się to podobało. Widziałem, że się ludziom podobało, więc i z wygranej się cieszę razy dwa.
Znowu większy, znowu cięższy rywal, to już chyba rzecz normalna dla ciebie w tej wadze.
No tak, zawsze miałem wyższych, zawsze to, teraz trochę też cieńsi są, ale to zawsze rzadko się spotykało, że miałem przeciwnika. No i o niczym, o przepraszam, nawet nie wspomnę, ale o moim wzroście to rzadko się to spotykało, więc to jest tak na chlebu powszednim. Boks to nie jest mordobicie, jak większość myśli, to naprawdę trzeba dużo sprytu, dużo spokoju przede wszystkim, tego pomysłu na walkę. To niektórzy myślą, że to się wejdzie i się pobije 4 ciosy, 4 przyjmie. To nie, ten boks na takim poziomie to już naprawdę pełne skupienie, dużo trzeba myśleć. Ten, kto taki nerwowy jest, no to daleko nie zajdzie, mi się wydaje.
Czy była dzisiaj okazja z Andrzejem Gołotą słówko <laughs> zamienić?
Jak najbardziej, jak najbardziej wspominaliśmy lata 90 rok dokładnie. Także tutaj sobie porozmawialiśmy, bo wtedy byłem jego sparring partnerem, można powiedzieć, świeżo pieczonym mistrzem Polski w kategorii ciężkiej. Pojechałem, żeby pomagać mu szykować się do Igrzysk Dobrej Woli, bo wtedy jeszcze były w Seattle. No myślę, że go dobrze przygotowaliśmy razem z kolegą Góreckim. Pamiętał to, więc jest bardzo dobrze.
A ta jego obecność to przecież też olimpijczyk, medalista brązowy dla chłopaków młodych, to też jest takiego coś ważnego, żeby dotknąć tą postać, która była dla nas legendą w latach 90.
Nie wiem, mi się wydaje, że tak. Jednak no, jego byt tutaj, że był, że porozmawiał chwilę, podszedł do ringu, coś powiedział chłopakom. No teraz nie wiem, jakie będą efekty jego podejścia, rozmów i gdzieś tam jego podpowiedzi. No ale ja myślę, będę chciał go zaprosić na któreś zgrupowanie. To będzie szansa na to, żeby porozmawiać, żeby mógł im swoje jakieś fajne wskazówki dać. No, a jest wielką gwiazdą, wiele, wiele zrobił dla polskiego boksu, więc szacunek ogromny.